Siemaneczko, kierunek Tarczyn, jedziemy z 30. Po raz drugi. Oczywiście nagrywam, ale jadę już tam po raz trzeci. Bez żadnych tam nawigacji i tak dalej trafię. Już z pamięci. Zresztą już po drugim kursie pojechałem z pamięci i trafiłem, także jest łatwo trafić. A teraz jedziemy z trzecim autem, można powiedzieć, z 30 tam. A w sumie postanowiłem nagrać, jak tam jadę. Także będzie filmik z drugiego kursowania właśnie. Dzisiaj fajna pogoda, kurczę, słoneczko, aż chce się, kurczę, jechać. 8 ton, no tam nie pojadę. W lewo. Ja pitole. Ja to właśnie jak skręcam gdzieś na jakichś skrzyżowaniach właśnie jak tutaj w lewo, to staram się jak najbardziej przybierać po poboczu. No wiadomo, nie będę jechał po samym rowie, ale staram się po samym poboczu jechać. No żeby jak najmniej te opony cierpiały na tym zakręcie. Wydaje mi się, że dużo ludzi tak robi. Albo ja tak robię, nie wiem. Ale nie, no dużo ludzi raczej tak robi, że przybiera jak najbardziej, żeby te opony jakoś nie szły na suwa, no nie? Załadowałem się właśnie 30 wczoraj. Bałem się, że będzie tragedia z materiałem, bo tam już przerzucają się na inną taką, nie wiem jak to nazwać, sekcję może? Na inny po prostu kamień się przerzucają. Także tam produkcja będzie teraz szła takiego biało-żółtego kamienia. Także udało mi się to tam załadować, taki ciemno-szary. Mam nadzieję, że się Rafałowi spodoba. Ale na pewno nie jest żaden tam biały, żadna jakaś tam, nie wiem, kość słoniowa, bo taka właśnie teraz będzie się sypać na Wiśniówce. Dzwoniłem właśnie tam do mojego znajomego, Dzikiego. Proszę bardzo, jego Instagram. Możecie go kojarzyć pewnie z filmiku tam o BMC i tak dalej. On tam pracuje na Wiśniówce na wozidle i właśnie skontaktowałem się z nim, jaki tam kamień teraz wozi, czy ten ciemny na produkcję, czy ten jasny już. Mówi, że już jasny idzie. Mówię, no dobra, to dziluję tam szybko i biorę czarny, jak jeszcze jest. No i akurat wjeżdżałem na kopalnię i jakiś ziomeczek trzyośką wyjeżdżał z 30, ja patrzę, a to białe wiezie. Ja mówię, o kurde, no to będzie porażka. No ale nic, no poprosiłem operatora, załadował czarne. Także fajnie, zajebiście. Polo kokta, jeżdżesz, no. No cóż, może nie będę nagrywał jak tu jadę, no bo jadę tutaj zaraz w prawo na Książęce. Jeszcze raz w prawo.
W stronę siódemki. I wyjeżdżam tutaj przed barakiem na siódemkę właśnie, tutaj jak wy lecicie w stronę Radomia, to jest to ostatni zjazd na Skarżysko. To właśnie tym zjazdem wjeżdżam na siódemkę w stronę Warszawy. No, tak to wygląda. No, kurde, no nic nie jedzie, wszyscy skręcają w lewo. To ta piczka stoi, no. Coś się tu dzieje, ja nie wiem. Najlepsze jest to, że zdarzają mi się przypadki, że wypadają biegi. Ja nie wiem, co tu jest grane, serio. I to największy... O, stoją misiaki. I to największy przypadek dzieje się właśnie z misiaki. I to zazwyczaj mi się dzieje na ostatnim biegu, na szóstce. Jak jest zimny silnik, wypada bieg. I to zazwyczaj właśnie, nie wiem. No jak dopiero co ruszę, tam te 5 km zrobię. Ostatnio tak się zaczęło robić. Nie wiem, może ja po prostu źle sprzęgło wciskam, to nie do końca, nie wiem, nie mam pojęcia. Jak już widać, siódemeczka jest przed nami. O, tutaj radyjko włączone mamy. O, hamulcujemy. O, ja pamiętam jak tutaj, co tu się działo. Co tu się działo, jak tu to siódemkę robili. Pamiętam, tutaj woziłem masę na ten odcinek. Budimex tutaj właśnie robił drogę całą, tą całą tą obwodnicę. I ja właśnie robiłem tutaj przed barakiem, tutaj właśnie ten odcinek tutaj, tą końcóweczkę. Ja pamiętam, tutaj się skręcało, tu była polna droga ogólnie tutaj, wysypana kamieniem i tak dalej, żeby było można właśnie tutaj sobie skręcić taką serwisówką boczną i dojechać właśnie na odcinek, pamiętam. Niestety nie nagrywałem wtedy jeszcze na YouTube filmików, także nie ma. Nie ma archiwum. Może tam nagrałem jakiegoś snapa czy coś, ale to... Tomuś na plecach ma 27 800. Także jest co ciągnąć, nie? Na Warszawę. No zjeżdżę tą Renią, no.
Tempomacik i lecimy. Jak widać, nie widzę nikogo, nikt nic nie mówi, że na baraku stoją. Nie wiem. Ale jakby były tutaj już inspektory czy coś, to te światełka by były już zapalone, zakaz wyprzedzania. Tu by było, powiedzmy, tam ograniczenie prędkości czy coś. No i tutaj mamy wagę, właśnie o, przejechałem przez wagę. I kamera właśnie jest na drogę, kto właśnie przejechał przez wagę. Taka sytuacja, no. Siema, kurde. Cześć pokazywał. Nie wiem, kto to jest. <laughs> Dobra, ciśniemy na ten Tarczyn. Nagram po prostu, jak będę coraz tam bliżej. Albo po prostu już na wysypie nagram, bo w sumie już widzieliście, jak dojeżdżam tam z pierwszego odcinka. A teraz sobie nagram jakąś storkę na Insta. Także pamiętajcie, żeby zasubskrybować, wpaść na Insta i oczywiście na grupę na Face. A, mają jakieś hałdy kruszywa. Tutaj, jakiegoś ciemnego. To może jaka wiśnia, kurwa? Kurczę, ale to by była ściecha do Grójca z Wiśniówki. O, misiaczki. WR 1243W. Jeszcze jakieś policjanty stoją. No, stoją, gadają sobie, nie? Wjeżdżamy w Rembertów już na starej siódemce. Jeszcze tam dwa skrzyżowania bodajże. I kierujemy się w lewo. Pik, pik! Malik Montana będzie mi tu pikał non stop. Znowu jakieś misiaki jadą. Ja nie wiem, co to jest grane. Jakaś akcja jest? Dobra, dzwonię zaraz do ziomeczka, do Rafała i powiem, że już zjechałem i jadę do niego. No i dobra. Przed chwilą tutaj Rafał właśnie był w czteroośce, tutaj nie wiem, koło siebie. Powiedział, że podjedzie do mnie. To ja dziduję do niego na plac wysypać. Ale tutaj są chaty. Powiem wam, że tutaj, oj, non stop. Sprzedam działki budowlane, działki budowlane, sprzedam, numery. I wszystko warszawiaki wykupują, bo uciekają z miasta.
Bo ja teraz sobie jadę, a to jakaś babka BM-ką za 500 000 jedzie normalnie, nie? Ja ostatnio stawiałem z tamtej drogi, a ja sobie właśnie wpakuję się tu. O tak, żeby być na wprost właśnie tego zjazdu do niego. O, tak. Właśnie. Fajnie ma tutaj nawet kawałeczek wyasfaltowany. Także widać, że tu kontakty są dobre. Kiper. Poziomowanie M1. Poduszki automatycznie opuszczają się w naczepie, bo jest przełączone. Przełącznik jest przełączony właśnie na automatyczne opuszczanie. Jak będzie kiper szedł do góry. Już nawet słychać, ośka nawet się podnosi. Jak widać po kontrolce i nawet słychać. Ośka się podnosi i tak zwany przykus przy kiprowaniu. Poziomowany. Jeśli kiper opuszcza, gasimy auto i do niego z kwitem i z fakturką, także zaraz wracam. Wysypane kruszywo. Rafał tutaj, kurczę, już ogarnął ze mną temat. Możliwe, że jeszcze przyjadę w tym tygodniu. Ma, kurde, kosę ten samochód. Zajebisty samochód ma. No i gitarka. Ciśniemy z powrotem. Muszę się dowiedzieć właśnie od ziomeczka jeszcze mojego na kopalni, czy jest dobry kamień, czy jest zły. Także taka dniówka, no. Kurczę, no oby coś się ruszyło w końcu z tematem, bo już maj. A ja tutaj, kurczę, wiążę koniec z końcem, no. Nie podoba mi się taka szarpana robota, kurczę. Jest wyjazd, później stop, później... O kurde. Że tak powiem, nie jazda, no. Zobaczymy, zobaczymy, no. Niech się zrobi cieplej. Może coś się urodzi, że tak powiem. Nie, już nie mam pojęcia, do kogo dzwonić o robotę, serio, nie mam pojęcia. A tutaj właśnie ma Rafał bazę swoją. Tutaj jego auta stoją. O, Skanie, tutaj Scania, także jest fanem Scanii, zajebiście.
Za 4 skanie ma. Pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, zasubskrybować i oczywiście na grupę na Face'a wbić. Nie dotyczy Tomusia. No i cóż, no będziemy chyba kończyć, no bo tyle z jazdy. Będę sobie pauzunię kręcił tutaj w Promnej, na siódemce, na BP. Tam sobie pauzeczkę wykręcę i przydziduję do domu. Także pamiętajcie, żeby być na bieżąco, musicie zasubskrybować, wpaść na Instagrama, wpaść do mnie na grupę na fejsie i oczywiście zostawić łapeczkę w górę dla zasięgu. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.